Witam ponownie. Jest godzina po dziesiątej. Piękny, słoneczny dzień, jak widać. Co się zmieniło od ostatniego wejścia? To, to częstotliwość brań. Spadła częstotliwość brań, ale pojawiły się większe rybki. Pokazały się karasie, pokazały się większe karpie. No niestety dużo spinek. Próbuję zmieniać haczyki i to mnie się wydaje, że te ryby troszeczkę tutaj kombinują i nauczyły się, jak tych haczyków się pozbywać. Przed chwilą na podbieraku wylądował piękny karpik. Zobaczycie to w zdjęciach. Tak jak wspomniałem, częstotliwość brań spadła, ale zamiast leszczy pojawiają się ładniejsze ryby. Zostało jeszcze dwie i pół godziny wędkowania. Zobaczymy, co się urodzi. Zmieniłem miejscówkę. Staram się z reguły nęcić dwa miejsca. W, w momencie, kiedy jedno wygasa, zmieniam miejsce na, na to drugie nęcone. I tutaj akurat przyniosło to skutek. Ta rotacja między miejscami dała efekty w postaci ładnego karpia, jednego zerwanego, jednego wyciągniętego. Także jak macie możliwość, a zawsze jest taka, to polecam Wam nęcić sobie dwa miejsca. Jedno, w którym łowimy, które daje nam ryby i, i te ryby wychodzą, ale i przygotowywać sobie zawsze alternatywne łowisko, w którym em, donęcamy co jakiś czas em, kulką z zanęty, którą łapiemy, i trzema, czterema pelecikami co jakiś czas strzelonymi w, w łowisko, bo w momencie, kiedy pierwsze to podstawowe łowisko nam wygasa, to jest duże prawdopodobieństwo, że ta ryba odeszła, odeszła gdzieś w drugie miejsce. I wtedy fajnie jest, kiedy zmieniamy miejscówkę i, i ona zaczyna działać. Zawsze możemy wrócić do pierwszego łowiska, o którym nie zapominamy. To łowisko pierwsze zawsze jest donęcane. Ja sobie tak, taką strategię obrałem, że, że parę pelecików raz na jakiś czas puszczam tam w tamtym kierunku, żeby to, tą rybę znowu tam przywołać. No i zobaczymy, no, jeszcze parę godzin, tak jak wspomniałem, dwie i pół jest przede mną, więc zobaczymy. Ruszył się wiatr. W momencie, kiedy ten wiatr nabrał mocy, te, te brania, intensywność tych brań troszeczkę się zmniejszyła. Co dzisiaj działa? Działają przede wszystkim pelety. Czy to są smużaki, czy to są fluo, czy um, zwykły pelet um, dopalony jakimś liquidem. Um, one działają. Waftersy te w intensywnych kolorach dzisiaj nie mają jakiegoś takiego specjalnego brania, aczkolwiek udało się pa, dwie czy trzy ryby na te, na te waftersy w kolorze pomarańczowym i żółtym wyciągnąć. Więc nie można powiedzieć, że one nie działają. One działają, ale te, ta, nie tak intensywnie jak, jak pelety. Także zobaczymy, co przyniosą następne godziny. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.